Słuchajcie, wstałam. Jest to moja druga pobudka dzisiaj, bo jest piątek i mam wolne, ale musiałam <clears throat> uszykować Hanię do szkoły. To jest moja właściwa pobudka teraz. Em, chciałam powiedzieć, że muszę sobie zrobić śniadanko, ale zapomniałam, że dzisiaj mam również catering, bo był mega problem z poprzednim cateringiem, zresztą Wam o tym mówiłam i musiałam sobie y, zamówić drugi raz, bo mi zrobili zwrot pieniędzy i tak dalej i zamówiłam sobie drugi raz ten catering, więc y, pokażę Wam, co mam dzisiaj do jedzenia. Y, będę później też robić cynamonki, muszę ogarnąć trochę pokój, chcę zmienić też pościel y, i co? I będę robić cynamonki, a potem jadę z Szymonem do kina na listę do M. Wyszły wczoraj, a dzisiaj już jedziemy. Także mega się cieszę. No i potem jadę do pracy oczywiście. No, po prostu spędźcie kolejny jesienny dzień ze mną, jeśli Wam się jeszcze nie znudziło, bo szczerze mówiąc rozkręcam się i mi się to nie nudzi i chciałabym yy, w ogóle wspomnieć o tym, że co tydzień dodaję vloga. I jeszcze nigdy nie byłam aż tak systematyczna. Także super. Zapraszam Was do tego vloga. Słuchajcie, na śniadanko mamy czekoladowe naleśniki z serem i wino- winogronami. Więc wyciągnę sobie te winogrona, albo nie, po prostu te naleśniki wyłożę na talerzyk i podgrzeję, bo tu jest napisane, a nie, tu jest napisane nie wymaga podgrzania. O Boże, ja przeczytałam wymaga podgrzania, ale to dobrze, jak nie, to nie. To zjemy na zimno. Dobra, testujemy. Tu są, z tego co widzę, takie trzy półki jakby. O, ale patrzcie, jak to ładnie wygląda. Wygląda to mega ładnie, naprawdę podoba mi się. I zaraz będziemy konsumować. Cheers! Mhm. Ej, bardzo dobre, ale to, że jest to zimne, to tak skleja strasznie mordę od środka. Pewnie te winogronka są po to, żeby sobie nawilżyć, ale ja i tak to podgrzeję sobie. Myślę, że to dobry pomysł. Przy okazji, jak to mi się grzeje, jeszcze wstawiam sobie wodę, pochwalę Wam się. Dostałam taki piękny kubek od mojego brata.
Patrzcie to. A, ej, podoba mi się mega. On jest w ogóle mega wielki. Nie wiem, czy to jest czterysta pięćdziesiąt mililitrów? Nie pamiętam. Ale jest strasznie duży. Z tego kotka Pusheen i tak mi się podoba, bo mój brat ym, już prawie rok temu zbił mi mój kubek z kotkami i było mi tak przykro, bo go dostałam od mojej kuzynki i uwielbiałam ten kubek po prostu. Gdzieś tam na Instagramie można go jeszcze zobaczyć, bo na jakimś poście go wstawiłam i odkupił mi w końcu. I mam teraz taki kubeczek i zaraz sobie zrobię z nim herbatkę do tych naleśników. Zrobiłam taką herbatkę sobie rozgrzej się z imbirem, maliną i rokietnikiem. W zeszłym roku w ogóle mega mi ona smakowała, więc w tym roku też sobie ją kupiliśmy. A teraz test y, ciepłych naleśników. Jak to się je. Mhm. Lepsze. Jako że nasze ciacho będzie teraz sobie godzinkę odpoczywać, muszę tu ogarnąć, to zrobimy sobie test drugiego śniadanka teraz. Z tego co widzę, poszłam tu trochę na łatwiznę i wzięłam sobie koktajl, ale to jest koktajl bananowo-czekoladowy. To coś totalnie dla mnie, bo ja pewnie wiecie, że uwielbiam koktajle bananowe i czasami jak miałam jeszcze taki krem typu Nutella czekoladowy, to sobie po prostu dodawałam go i robiłam sobie właśnie taki bananowo-czekoladowy. Więc teraz zobaczymy, a tutaj co jest dodane? A tutaj jest kakao dodane. Okej. I odżywka białkowa o smaku waniliowym. Okej, no dobrze, spróbujemy. Jestem mega ciekawa. Taki koktajl ma dwieście dziesięć kalorii. O, jak pachnie mega. Mm. Wasze zdrówko. Ale zimne. Moje zęby wrażliwe. Dobra. Jakbym miała ocenić, to bym dała takie siedem, osiem na dziesięć. Nie jest to jakieś mega super, żeby dać dyszkę. Dlaczego? Dlatego, że czuć właśnie taki proszek, jakby tam był. Ale w smaku mega dobre, naprawdę. No, no, no dobre. Może nie mega dobre, ale dobre.
No, więc ciacho niech sobie rośnie. Zrobiłam z dwóch porcji teraz. Ostatnio Wam mówiłam, że następnym razem muszę zrobić z dwóch porcji, bo po prostu bardzo mało tego było. Em, I co? I teraz idę sobie przebierać pościel w pokoju. No i będziemy czekać na to ciacho. Jeszcze mam pięćdziesiąt pięć minut. Ideolo. No, muszę powiedzieć, że tym razem mega urosło ciacho. Słuchajcie, przez to, że dopiero wróciłam z kina, a za pół godziny wjeżdżam do pracy, to po prostu robię sobie teraz kolację. Obiad najprawdopodobniej zjem jutro, bo nie zauważyłam tego. Ale okazało się, że zamówiłam e, klopsiki, jakiś tam makaron z klopsikami, a ja w piątek je, mięsa po prostu nie jem, więc zostawię sobie to na jutro. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A teraz Wam zobacz- pokażę moją kolację, bo podwieczorek biorę sobie do pracy, e, bo na podwieczorek mam kawałek placka jakiegoś czekoladowego z dżemem morelowym, a na kolację mam zupę cebulową z grzankami, więc pokażę Wam teraz to. Wygląda to w ten sposób. Szczerze mówiąc, ja zupę cebulową jadłam raz w życiu, więc jestem ciekawa, jak ta będzie mi smakować. Ale cebulę na ogół lubię. Uwaga, próbujemy. Mm. Mm. Zauważyłam, że na wszystko mam taką samą reakcję, czyli mmm, ej, dobre, naprawdę. Ale jakby nie umiem udawać, no smakuje mi naprawdę. Mm. I mamy takie dwie grzanki ze serem, nie wiem, czy mam to sobie pomoczyć, czy jak. Ej, naprawdę bardzo dobra. A wiecie, jakby była lepsza? Jakbym tutaj miała starty ser. I nie wiem, czy sobie tak nie zrobię. Bo ten jeden raz, jak jadłam zupę cebulową, to właśnie miałam starty ser na górze i była bomba, naprawdę. Więc właśnie sobie to zrobię teraz.
Hej. Śmiesznie wyglądam, wiem, ale jest e, szósta siedemnaście. Za dwadzieścia minut mam pociąg. Jest mega zimno. E, tu mi pokazuje minus jeden. <laughs> Zaczynają się minusowe temperatury, kurde. Em, plan jest taki, że dzisiaj jest wtorek. Mm, jadę na... Na co? Na seminaria do szkoły. I później plan jest taki, że nie wracam od razu do domu, a idę sobie do y, kawiarni, którą wam pokazywałam w sumie kilka miesięcy temu. Jadłam tam sobie naleśniczki, piłam lemoniadkę, coś tam, coś tam, e, a nie byłam w niej jeszcze teraz e, właśnie jesienią. I jestem ciekawa, czy mają może jakieś kawki, herbatki jesienne, coś takiego. I chcę właśnie em, coś nowego spróbować, a przy okazji posiedzieć tam z laptopem, pouczyć się. Chociaż bardziej tu chodzi o to, że muszę e, przygotować raz, że moją pracę licencjacką, którą za tydzień muszę zaprezentować, e, dwa pierwsze rozdziały, jak wyglądają i tak dalej. A dwa, że muszę e, przygotować też taki jakby referat e, i prezentację na angielski, którą będę miała za trzy tygodnie, więc po prostu mam ręce pełne roboty, e, no ale muszę to zrobić. Także wiem, że po prostu bardziej się skupię i tak dalej, jak będę e, właśnie w jakiejś kawiarni, popijać sobie herbatkę czy coś. I wiem, że wtedy mi to wyjdzie, bo ostatnio jak tam chodziłam, to naprawdę owocna praca e, się tam tworzyła. Także dzisiaj jest również taki plan i najprawdopodobniej będę wracać sobie z Szymonem, bo on kończy o piętnastej, także możliwe, że będę aż tyle tam siedzieć faktycznie. Ale nie jest to jakby sto procent, zobaczymy. No, także zapraszam Was do tego super y, zimnego i ponurego dnia. Kurde, jest tak ciemno. Ciemno, zimno i po prostu... Dokładnie tak. <laughs> Słuchajcie, pojadłam sobie, popiłam, siedziałam tam ponad dwie godziny, kupiłam sobie naleśniki z nutellą i bananami i, i napar imbirowy, taki mega gorący, mega, mega dobry był naprawdę. I co, dosyć dużo w tej mojej pracy yy, ogarnęłam, więc się bardzo cieszę, ale wiadomo, będę musiała jeszcze w domu yy, troszkę ogarnąć i za tydzień będę ją prezentować. Za pięć minut mam tramwaj, jadę na uczelnię do Szymona, posiedzę sobie tam trochę, a jeszcze w międzyczasie mam w planie iść do Rossmanna, wydrukować zdjęcia i coś jeszcze. I do takiego sklepu chciałam iść, w którym byłam w zeszłym roku i kupiłam tam takiego reniferka na święta i być może w tym roku też kupię coś fajnego na święta już, bo jednak jeśli się nie kupi teraz, to potem może być problem <laughs> z, z tym, że po prostu wszystko co fajne będzie już wykupione. Także no, popatrzymy i może na coś się zdecyduję. Strasznie zimno jest, strasznie zimno, masakra. Słuchajcie, przyszła do mnie paczucha z tej mojej ukochanej apki. I jako że od samego początku Wam pokazuję, co mi przychodzi w tych paczkach, to po prostu już tak chyba zostanie i będę Wam zawsze pokazywać, jak coś mi przyjdzie. Więc zaczynamy do... Zaczynamy otwieranie. O, tak niech będzie. Muszę Wam powiedzieć, że w ogóle to jest jedna z pięciu paczek, na które aktualnie czekam. Wygrałam aż pięć projektów w ciągu trzech, czterech dni i jestem w mega szoku, naprawdę. Okej, to nie jest to, co myślałam. Dobra. Myślałam, że inny zestaw dostanę pierwszy, ale okej. A więc ja Wam mówiłam o tym, że wygrałam projekt Mixa i to było już prawie miesiąc temu. No, z trzy tygodnie jakoś. I miałam wygrać taki krem, ale przez to, że im się to obsunęło, to po prostu stwierdzili, że dadzą nam dwa kremy. I mamy dwa kremy. I z tego co pamiętam, są to takie uniwersalne kremy. I to jest napisane tak. Nawilżający krem ochronny Mixa Sensitive Skin Expert do twarzy, ciała, dłoni. Od pierwszego użycia nawilża, chroni, wspiera barierę ochronną skóry, bezzapachowy, skóra bardzo sucha.
Ochrona i nawilżenie dla, dla skóry bardzo suchej dzięki formule wzbogaconej w ceramidy, skawalan, glicerynę. Testowane pod kontrolą medyczną, skuteczność potwierdzona badaniami, hipoalergiczna formuła, testowane na skórze wrażliwej. Ok. Krem do wszystkiego, to jest taki, taki typowy męski krem. Dobrze, a następny jest y, skóra sucha i szorstka. To było co? Y, bardzo sucha, a to jest jeszcze do szorstkiej, ok. Y, Urea Cica Repair Plus, krem regenerujący, dziesięć procent urea i niacynamid, y, twarz, ciało, dłonie. Y, od pierwszego użycia widocznie redukuje szorstkość i łuszczenie się skóry, regeneruje i chroni. Regeneracja dla skóry suchej i szorstkiej dzięki formule wzbogaconej w mocznik i niacynamid. Testowane pod kontrolą medyczną, bla, bla, to wszystko to samo. Okej. Krem do wszystkiego, fajnie, bardzo się cieszę. Co prawda, yy, jeśli chodzi o mnie, no to mam faktycznie nogi, skóra na nogach mi się łuszczy najczęściej właśnie zimą i dłonie też wtedy robią mi się suche, ale na razie jeszcze mi to nie doskwiera, yy, ale no faktycznie przyda mi się to, bo niedługo może się zacząć ten okres mroźny i tak dalej, już jest zimno na dworze, już jest minusowa temperatura, przynajmniej wczoraj było minus jeden, także no. A dzisiaj pokażę Wam jeszcze jedną paczkę, bo e, przyszła mi już do paczkomatu, ale po prostu pojadę po nią, jak będę jechać po Hanie e, później e, i pokażę Wam, bo przyszły mi świeczki, świeczki e, świąteczne, bożonarodzeniowe, e, bo po prostu taka dziewczyna stwierdziła, że mi wyśle e, i w zamian za reklamę po prostu i jakieś... Weszłam na jej profil i mi się tak spodobały te świeczki, bo nie dość, że robi takie, wiecie, w szkle, to robi też jakieś takie, wiecie, typu jakieś ciasteczka, babeczki, jakieś różne kształty, choinki, bałwanki, gwiazdorki, laski cukrowe, wszystko po prostu. I tak mi się spodobały, że yy, szczerze nie wiem dokładnie, co mi przyjdzie, bo muszę się Wam przyznać, że nie do końca się do, y, umiałam dogadać z tą dziewczyną, ponieważ jest ona z Ukrainy. Yy, pisała po polsku, natomiast ja jej się, ona mi się o coś pytała, ja jej odpowiadałam, a ona mi odpowiadała tak trochę śmiesznie, więc nie wiem, czy się dogadałyśmy. Zobaczymy, co mi przyjdzie i Wam po prostu pokażę później. Dobra, słuchajcie, przyszła mi ta paczka z świeczkami. Patrzcie, jak jest pięknie zapakowana. Nie widać. Jest pieczątka Merry Christmas, jest yy, ta etykietka i jest naklejka Thank you. Jestem mega ciekawa, co tutaj się kryje.
Dobra, słuchajcie, rozpakowałam sobie tą główną świeczkę. Niestety mamy już pierwsze straty, ponieważ była tutaj, w ogóle patrzcie, jak ona jest piękna. Była tutaj laska cukrowa i niestety się złamała. Jak wyciągnęłam, to już tak było, więc no wiadomo, w transporcie e, mogło się to zepsuć, ale jest piękna. Ma taką naklejkę. Dziewczyna, która to robi, właśnie ma pseudonim Mawka. Mega pachnie. Takim trochę właśnie taką babeczką, ciasteczkiem, coś takiego. To postaram się jakoś tam, wiecie, skleić, żeby ładnie wyglądało, ale no naprawdę mm, niesamowite. I dwie pozostałe są to po prostu yy, choinki. Taka kremowa i taka większa czerwona. No i to tyle. I się naprawdę mega cieszę. Mega mi się podobają. To to jest mega mistrzostwo, serio.
Widziałam, że tam jakaś ramka, aż się boję, jakie tam jest zdjęcie, wiesz, boję się trochę.
No.
Czekaj, nagraj z tej, z tej perspektywy.
No.
A ty nie wiedziałam, że ty nagrywasz w ogóle wcześniej.
No widzisz?
O, kolaż.
No. Taką większą wzięłam, żeby więcej zdjęć było.
No fajna.
No, widzisz?
Idealnie właśnie srebrna pod ten, pod wystrój.
Tak.
Fajna. O, kubek i czekolada. Ja pierdzielę, jak ja się cieszę z takich rzeczy, wiesz?
<laughs> A przeczytaj.
Jestem w wieku, w którym głupstwa popełniam świadomie i z przyjemnością. Ej, no fakt, to się zgadza, to się zgadza. O, ja pierdzielę jest.
Świeczka. Nic nowego.
Ej no. Właśnie świeczki to są takie najlepsze prezenty.
No.
No, świeczek nigdy za dużo widzisz, żeby no.
Ale już mamy dużo w domu.
To jest zestaw.
Zestaw?
Tak. To się wkłada chyba do mleka gorącego i to się powinno rozpuścić.
Do... Albo na przykład do kominka też, nie?
No, no, no.
O. Dziękuję.
Alkoholu nie pijesz, to chociaż takie <laughs>
Alkoholu nie piję, to chociaż no, dokładnie. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat.